Jeśli chodzi o oszczędzanie na zakupach w sieci, to zdecydowanie mogę Wam polecić wtyczkę Alerabat. Oprócz tego, że automatycznie wyszuka dla Was najkorzystniejszy kod rabatowy, to jeszcze dzięki tej samej wtyczce możecie skorzystać z cashbacku, więc podwójnie oszczędzacie. Jak to działa? Wystarczy, że zainstalujesz wtyczkę Alerabat z linku w opisie i załóżmy, że chcesz kupić perfumy. Wchodzisz do sklepu, wybierasz zapach i dodajesz do koszyka. W prawym górnym rogu pojawi się komunikat, a następnie wtyczka automatycznie sprawdzi wszystkie dostępne kody rabatowe i wybierze ten najlepszy. Ta sama wtyczka Alerabat oferuje również cashback, co oznacza, że wraca do Ciebie pewien procent wydanej kwoty. Tak więc nie dość, że oszczędzasz korzystając z kodu rabatowego, to jeszcze dodatkowo wraca do Ciebie hajs cashbacku. Alerabat zarabia dzięki prowizjom płaconym przez sklepy, więc Ciebie jako użytkownika to nic nie kosztuje. Bez żadnego wysiłku możesz podwójnie zaoszczędzić na zakupach w sieci, więc czemu nie? Warto również zainstalować aplikację Alerabat na smartfony, gdzie tak samo jak przy użyciu wtyczki oszczędzacie przy pomocy kodów rabatowych i cashbacku. Sam od dawna korzystam z wtyczki Alerabat i to naprawdę wygodne rozwiązanie. Już nie jestem w stanie zliczyć, ile razy pomogła mi oszczędzić na zakupach w sieci. Koniecznie sprawdźcie, jak działa, link w opisie.